Ponieważ wszystko już zostało załatwione poprzez komisję i sprawa jest czysta, ja przygotowałem sobie dosyć długie <laughs> przemówienie na ten temat, ale sądzę, że nie będzie takiej potrzeby. W związku z tym, panie przewodniczący, szanowna Rado, panie burmistrzu, gdyby były pytania jakieś, bo może nie wszyscy orientują się, kim był Jan Szwaracki i jak funkcjonował ten chór, to jeśli są takie pytania, to my tutaj z Mietkiem Szczyglewskim, który był łącznikiem między starym chórem a nowym, ma wiedzę na ten temat, mógłby odpowiedzieć. Ja tylko króciutko odkładam te wszystkie moje materiały.
Jak można prosił, ja zaprosiłem pana na mównicę właśnie z myślą, że pan powie właśnie parę słów o Janie Szwarackim i parę słów o chórze właśnie.
Tak?
Jakby nie czekając na pytania, krótko, oczywiście nie ten cały kolaborat, co pan przygotował, tylko taki.
<laughs> Dobrze, nie, całej książki na pewno nie będę czytał.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Natomiast kim był Jan Szwaracki? Szwaracki był organizatorem, współorganizatorem pierwszym w pierwszych latach powojennych chóru Halka, był jego dyrygentem, był jego dyrektorem artystycznym. Ten pan nie urodził się w Barlinku, a obok Iławy w Szwarcenowie tutaj przybył wraz z grupą ludzi, którzy zakładali, uruchamiali, przepraszam, fabrykę pługów i tutaj był zatrudniony do 1949 roku. Później, ponieważ tam były pewne trudności, kłopoty z Urzędem Bezpieczeństwa, tam były jakieś nieporozumienia w związku z produkcją tej fabryki. Dużo ludzi nie chciało mieć z tym nic wspólnego. Między innymi Jan Szwaracki zwolnił się z tej fabryki i pracował gdzie indziej. Pracował w betoniarni w Barlinku, pracował w zespole Państwowych Gospodarstw Rolnych, na stanowiskach biurowych, w księgowości głównie. Ale główną jego pasją, pasją życiową była muzyka, ponieważ posiadał wykształcenie muzyczne, którego władze PRL-u nie uznały do końca, ale kończył kursy wieczorowe muzyki, kończył szkołę przy biskupie, muzyczną szkołę. Ja przeglądałem materiały Oglądałem świadectwo jego i ponieważ ja mam wykształcenie muzyczne i orientuję się w tych sprawach, zdziwiłem się, że takie przedmioty przy tej szkole biskupiej były takie trudne, na przykład kontrapunkt, który jest na studiach muzycznych na czwartym roku dopiero. A on już tam miał i świadectwa miał z ocenami bardzo dobrymi. <clears throat> Także przygotowanie to miał, pełnił funkcję również organisty kościelnego, zanim przyjechał do Barlinka. Wojna go zastała. Gdy wojna wybuchła, miał 23 lata. Był zaciągnięty do służby wojskowej, brał udział w walkach, między innymi w boju nad Bzurą. <clears throat> Trafił do niewoli niemieckiej, w której przebywał ponad rok. Tam pracował w cegielni, przy budowie dróg, w gospodarstwie rolnym. Później właśnie został zwolniony z tej niewoli ze względu na stan zdrowia, a następnie po jakimś czasie w 1942 roku znów skierowany do prac przymusowych. W Barlinku właśnie, jak wspomniałem, zajął się organizacją chóru. Chór ten powstał na zasadzie zezwolenia starosty myśliborskiego 12 marca 1947 roku. Także wcześnie. I był tu źródła różnie traktują, był albo pierwszym, albo drugim chórem, zespołem śpiewaczym ludzi dorosłych na Pomorzu Zachodnim. Chór ten działał w warunkach reżimu. Wyobraźcie sobie Państwo, że musiał mieć zezwolenia na spotkania, na próby, na każdy występ osobno. Mimo to działał. Pierwsze występy dawał, no, oprócz Barlinka, w Lipianach i w Pełczycach, gdzie był dowożony furmankami konnymi. Jeszcze, <clears throat> przepraszam, jeszcze pociągi w ten czas nie kursowały. Tak, a mimo to koncertował. Dał wiele koncertów w Barlinku, w Pełczycach, w Lipianach, w Szczecinie, w Poznaniu również. Także ta działalność była dosyć szeroka.
No, nie chciałbym Państwa zanudzać, ale w tych latach powojennych ten chór był czymś w rodzaju instytucji kulturalnej. Innych instytucji nie było. Przy chórze zawiązany został teatr amatorski prowadzony przez kronikarza chóru, kronikarza Barlinka, kronikarza kultury barlineckiej, przez Jana Tomaszewskiego. Czyli ten chór gromadził wszystko, co się działo wokół kultury barlineckiej. <clears throat> Także nieprzypadkowo proponujemy nazwę tego placu właśnie imieniem chóru również. Dla mnie to jest takie fajne, ponieważ ten plac jest położony tuż, tuż w pobliżu Europejskiego Centrum Spotkań i tworzyć będzie taką jedną całość. A z tego centrum przecież muzyka rozbrzmiewa. <clears throat> Przepraszam, mam kłopoty z gardłem. Chciałbym jeszcze podkreślić jedną sprawę. Kwestia wychowania. Ja rozmawiałem z młodymi ludźmi, również z moim wnukiem, i z tych rozmów wynika, że te dzieci, ta młodzież jest wychowywana na kłótniach partyjnych naszych. Ostatnie pokolenia, głównie między dwoma partiami, kłóciły się i oni ten temat dobrze znają. Chciałbym zwrócić uwagę na coś takiego jak muzyka, która wychowuje. Przy pomocy tejże muzyki można wychowywać i to ładnie. Jan Tomaszewski miał przyjaciela wojennego, który był łącznikiem, Jugosłowianina, poetę, i tenże właśnie poeta pisał w liście do Jana Tomaszewskiego później w ten sposób. Drogi bracie, uczmy nasze dzieci braterstwa, jedności i przyjaźni naszych narodów. Uczmy nasze pokolenia, że w świecie panował straszny czas, czas faszyzmu, obozów, niewolnictwa, poniżenia. Uczmy ich, że wspólnie walczyliśmy przeciw temu złu. Uczmy ich miłości i zgody. Uczmy ich prawdy, nie dla nas, lecz dla nich.
Znamienne <clears throat> słowa, które mi się bardzo podobały i na które trzeba by było zwrócić uwagę. Myślę, że nazwanie tego placu imieniem <clears throat> ludzi, człowieka, który tutaj dużą część swego życia poświęcił na taką prawdziwą działalność i ten chór, który też swoją rolę tu spędził, będzie takim przykładem, na którym można uczyć młodzież patriotyzmu. A o to przecież nam chodzi. Przepraszam, mam dużo materiałów, ale nie będę zanudzał. Dziękuję.
Panu dziękuję bardzo.
Aha, jeszcze taki drobiazg. Takie książeczki, które zostały tu wydane, to już za mojego kierowania chórem, ale w nich jest informacja o tym, co było na początku. Mam przy sobie tylko dwie, jeśli ktoś z Państwa sobie życzy, to proszę bardzo.
Może pan przewodniczący też dostanie.
Panu przewodniczącemu też. Proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa... O, proszę, jeszcze pan Szczygielski, zapraszam.
Nie miałem zabierać głosu.
Ale zapraszamy.
Przynajmniej pokażę osobę. Tu są zgromadzone materiały odnośnie pana Jana Szwarackiego. Tę postać znam osobiście, znałem ponad 20 lat, miałem przyjemność śpiewać w tym chórze. Tutaj cała dokumentacja się znajduje. Od chłopaka tego pana Jana Tomaszewskiego, który rozpoczął działalność kulturalną, i Jana Szwarackiego. Dla mnie ci dwaj panowie Janowie stanowili wzór obywatelskiej postawy. Jest tutaj legitymacja jednego z członków, gdzie jest napisane: obowiązkiem każdego śpiewaka jest krzewienie polskiej pieśni chóralnej, co niniejszym czynimy do dzisiaj. Niezręcznie mojemu koledze Ireneuszowi było powiedzieć o swojej działalności. 20 lat tamtej halki, 20 lat tej halki. Dobrze, dumny jestem z tego, jako mieszkaniec Barlinka, że dane mi było doczekać, że po 20 lat funkcjonuje dalej chór. Pod inną batutą, ale jest ten chór.
I po prostu uszanowanie tego wszystkiego dorobku, całokształtu dorobku naszego byłoby błędem nieuznania tych zasług, tych ludzi. Zasługi pana Jana Szwarackiego, może mi nie będzie to bardzo elegancko wyglądało w stosunku do mojego kolegi, przyjaciela Ireneusza Zagaty, ale to jest również udział Ireneusza Zagaty. Uszanujmy to, szanowni państwo. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję panom za wystąpienie. Czy ktoś z państwa radnych chciałby w tym punkcie zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy. Kto z radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie mandatu. O placu, przepraszam bardzo, placu. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Stwierdzam, że Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie nadania nazwy placu przy 13 głosach za, 0 przeciwnych i jednym wstrzymującym się. Gratuluję osobom zainteresowanym, że jakby Państwo dopięliście cel, cel do końca. I oczywiście gratuluję nam wszystkim, gratuluję mieszkańcom Barlinka, że tak osoby znane i chór, który jest z nami od zawsze, został doceniony. Gratuluję bardzo.